Siema. Sorry za spóźnienie, ale naprawdę byłem bardzo zajęty. Normalnie nie dało się tego nagrać, ale stało się. Jestem tu i będziemy odpowiadać na wasze pytania. Let's go. Pytanie pierwsze. Jaki jest twój ulubiony kolor? Czerwony. Pytanie drugie. Jak robisz filmiki? Do edytowania używam CapCuta, a do animacji FlipaClip. Pytanie trzecie. Jaka ulubiona postać z Marvela i DC? Z Marvela Spider-Man, a z DC Batman. Pytanie czwarte. Jakie są twoje pasje? Nie mam żadnych. Pytanie piąte. Kiedy live z Geometry Dasha? Na 50 subów, więc subskrybujcie. Tak więc na dzisiaj to będzie wszystko. Sorki, że nie wybrałem wszystkich pytań, ale wybrałem te, które były dla mnie najciekawsze. Tak więc pamiętajcie, subujcie mój kanał, żeby był ten live z Geometry Dasha, bo YouTube pozwala live robić na 50 subów. Pa! A, bym zapomniał, bardzo wam dziękuję za 20 subów. To jest niesamowite, jak szybko lecimy z tymi subami. Jestem bardzo wdzięczny.